Do nowicjat zapisała się pani Anna Rząsa, Wiślica. Mamy 1945 na nowicjacie. Na wieczernik zapisała się jedna osoba, Kazimierz Marszałek. Mamy 7. Z Żywca dyżur mają dywizja Śląska, Bielsko-Biała i Żywiecka. Na wakacje o poście 16-25 lipca, poście i modlitwie zapisała się jedna osoba. W sobotę mamy Kocham Polskę, 140. rocznica objawień w Gietrzwałdzie. W niedzielę mi uszło, przepraszam, dziś przeczytam wszystkie osoby, które z miejscowości, skąd braliście udział, wpisanych jest 164 miejscowości. Bogaczów, Zielona Góra, Kolpenburg, Niemcy, Münster, Niemcy, Międzylesie koło Włoszczowej, Binde, Niemcy, Kartuzy, Wieliczka, Bielsko-Biała, Gdańsk, Gdynia, Kokotów, Kraków, Władysławowo, Gościnno Pomorskie, Karwia, Kraków, Kanada, Mississauga, Nowy Tomyśl, MacArthur Mills, Kanada, New York, USA, Wejherowo, Stargard Gdański, London, Kanada, Rumia, Anglia, Biała Podlaska, Katowice, Szczecin, Reda, Buczyna, Somonino, Kolno, Opoczno, Wiedeń, Tarnobrzeg, Dłużyna Dolna, Warszawa, Giżycko, Kielce, Przemyśl, Zielonka, Ząbki, Tczew, Krosno, Niedrzewice, Skierniewice, Wschodnie Wybrzeże, USA, Białystok, Warszawa, Bielsko-Biała, Sieniawa, Mętów, Lublina, Fessund, Norwegia, Słupsk, Załęcza Wielka, Chicago, Frankfurt, Niemcy, Poznań, Pęchratka, Łagów, Słupsk, Legionowo, Stalowa Wola, Tychy, Ostroszewo, Altana, USA, Bytom, Wola Jasienicka, Rozwadów, Parczew, Zawierzów Krakowa, Solina koło Łańcuta, Góra Motyczna, Muszyna, Jastrzębik, Dębica, Rymanów, Lublin, Ostrów Mazowiecka, Jarosław, Żywiec, Rzeszów, Ostrołęka, Ogonowice, Jabłoń, Krzemień, Łęg Przedmiejski, Sosnowiec, Jaworzno, Sławków, Serokomla, Kalinówka koło Lublina, Luis, Ostrołęka, Rogowo, Majątek, Łańcuch, Dąbrowa Tarnowska, Jasienica koło Myśli, Seattle, Ząbki, Biskupiec, Boguchwała, Bolesławiec Śląski, Jasło, Wysowa, Węgrzce koło Krakowa, Zagórzany, Sanok, Stara Wieś, Myślenice, Rzym, Niebrzewica Duża, Poniatowa, Wąwolnica, Skawina, Radzionków, Tarnów, Radziechowy, Rybnik, Wodzisław Śląski, Jastrzębie, Racibórz, Münsterstadt, Niemcy, Paderborn, Niemcy, Frankfurt, Niemcy, Radom, Kowary, Głubczyce, Pawłowice Śląskie, Gliwice, Łętowice, Mielec, Nowiny, Schweinfurt, Niemcy, Żory, Kowala, Juszczyn, Skawa, Jordanów, Inwałd, Ostrój, Strachowice, Brzeziny, Ropczyce, Mutne, Zreczek, Wola Kąborska, Białograj, Alta, Altana, Rakszawa, Skolimów, Słupsk, Lębork, Kłębowo, Wejherowo, Gniewno, Władysławowo, Karwia, Orzech, Zebrzydowice, Nowy Sącz, Orawa, Cieszyn, Kutno, Werl, Niemcy. Chcę podziękować jeszcze raz Wielki Bóg zapłać za przybycie. Cieszę się z mojego kronikarza, bom się długo zastanawiał. Dwa wyrazy, Białystok, Wybrzeże Wschodnie. Gdzie to tam może być? A się później kapnąłem, że to jest Białystok Polski, ale jak jest napisane dwoma wyrazami, trudno mi było czytać. Co ja myślę, ale odkryłem rewelacyjny zapis historyczny. To jest wartość historyczna gdzieś. To są ponad 12 tysięcy złożyliście Państwo na ofiary dla uchodźców chrześcijan w Kurdystanie. 1820 zł polski, 290 euro, 40 dolarów amerykańskich, 10 dolarów kanadyjskich, 30 funtów, 400 koron niemieckich.
Na koncie telewizyjnym padł rekord, bo przekroczyliśmy już 25 tysięcy. Na szczęście znaleziłem mi kopertę, w której było 5 tysięcy kanadyjskich ofiary, bezimieniowych TV. Więc informuję od razu, choć tam tu jakieś tam kanadyjskie mogę odjąć, bo muszę się państwa z panią Anią, bo tam jest parę intencji świecą wypisane, więc jeśli piszę tyle na telewizję, no ale na to też, więc muszę te kubki wziąć, żeby tam to spełnić, no więc może być gdzieś o 500 zł mniej, ale to dzieci, około 25 tysięcy mamy. Nie mam dokładnej specyfikacji, bo po prostu nie ma pani Ani, nie ma czasu tego po prostu na obecnym się przeliczyć, bo dziś był urząd, sianokosy od rana, więc w związku z tym takie rzeczy idą troszkę później. Następne moje wielkie radości. Chcę, moi drodzy, podziękować za złożone Matce Bożej wota. Troszku ich jest, więc będę czytał spokojnie. Pod numerem zaczynam 146. W podziękowaniu za otrzymane łaski, srebra, biżuteria 50 zł, na koronę dla Matki Bożej pana Julia, Skorek 4 czerwca. Czyli wszystkie daty są te same. Na koronę srebro, złoty kolczyk, dwa kolczyki srebrne, Jolanta Klejcen, Dania. Matko Boża, doskonała dziewico z Guadalupe, okrywaj nas swoim niebiańskim płaszczem, zmiażdż szatana i zbaw swój lud. Teresa Gieraut, Barbara Fadańska. Kochana mamo, niemal poczęcie dziewico, Matko Pani, Królowa w serc wiernych, Tobie błogosławiona bądź uwielbiona, bądź czcigodna, Matko Jezusowa, nasza Królowa Świata, Tobie wszystkie modlitwy, Tobie hołdy, uwielbienia, dziękczynienie, Tobie perły, wszystkie klejnoty. Dzięki za Twe czułe, miłe serce, za Twoją nieskończoną miłość macierzyńską, za Twe troskliwe ramiona, opiekę, błogosław i chroń moich najbliższych. Małgorzata Grzesik. Wotum dla Matuchy z prośbą o dar wnuków i korale za operację. Regina Niestępowo-Kaszuby. Najukochańsza Matko, dziękuję za mojego męża, łaskę wytrwania w małżeństwie, dalszą opiekę, odmianę serca i nawrócenie dla mojego męża. Uczyń z naszą rodziną na wzór rodziny z Nazaretu. Mamo, kocham Cię, Katarzyna Migdalska-Opoczna. Dar dla Matki Bożej Korale, Krystyna Podkowińska, Piaseczna. Wotum dla Matki Bożej z Quito, Przedstawiła Bogu Świętemu moich najbliższych. Ufam, że dobra Matko wysłucha mojej prośby. W podziękowaniu ofiaruję wotum wdzięczny złoty pierścionek. Rycerka żertwa Grażyna Kapijas, Bielsko-Biała. Na koronę ofiaruję moją biżuterię dla Ciebie, Matko, z podziękowaniem za błogosławieństwo w mojej rodzinie. Wotum ofiaruję za męża i dzieci. Barbara Ciurla, Żywiec. Jako wotum oddaję dwa medale, które otrzymałem pierwszy raz w życiu w podziękowaniu za łaski Maryi z prośbą o opiekę. Gabriel Sroka, Ruda Śląska, Halemba. Złoto na korony Klaudia, Jolanta i Karol. Srebrne drobiazgi na koronę dla Matki Bożej Państwa rycerka Jolanta. Złoto na koronę Matki Bożej Bogusława Jamruzek, Anglia. Oddaję jako wotum naszyjnik z klipsami w podziękowaniu za wszystkie łaski z prośbą o opiekę nad całą rodziną Sabina Sroka, Ruda Śląska. Matuchno, ofiaruję Ci te korale za Twą opiekę nad moją rodziną i proszę, nie wypuszczaj nas nadal z Twych rąk. Jolanta Krasińska, Łódź. Złote obrączki ślubne i kolczyki na koronę dla Matki Bożej Ewa Pik. Jako wotum dla Matki Bożej oddaję bransoletę ręcznie zdobioną. Jako podziękowanie za wielkie łaski słowom dalsze Laura Sroka, Ruda Śląska, Halemba. Na koronę Matce Bożej złote drobiazgi. Mario, miej w opiece moją rodzinę, Urszula Świeboda. Złoto i srebro na koronę dla Matki Bożej korale oraz wotum dziękczynne za opiekę nad rodziną Marianna i Janusz. Wotum wdzięczności dla Najświętszej Marii Panny za otrzymane łaski, za opiekę w całym moim życiu. Teresa Terkilden Elsberg, chyba Norwegia albo może Dania to będzie bardziej. W podziękowaniu Matce Bożej za postawienie na mojej drodze księdza Frankwanka Marii Gabriela Gawkę, Władysławowo. Wotum dla Matki Bożej z prośbą o opiekę i rodownictwo Dorota. Wotum o dziękczynne za uwolnienie z sideł okultyzmu i opiekę nad rodziną ukochanej Matki Bożej. Rycerka i żertwa Elżbieta Bączkowska, Stargard Gdański. Matko, dziękuję za otrzymane łaski, a szczególnie za łaskę uwolnienia z nałogu. Proszę, przyjmij ten pierścionek na koronę i korale. Proszę Cię, otocz moje dzieci swoją opieką, aby żyli w zgodzie i miłości. Twoja niewolnica żertwa, rycerka i zakonnica Elżbieta z Kartuz, Kaszuby. Matko ukochana, przyjmij ten złoty sygnet na koronę w podziękowaniu Za danie mi drugiego życia po wyleczeniu po ciężkim zawale. Twój niewolnik, żertwa i zakonnik Kazimierz Kartuzy Kaszuby. Kochana Mateczko, dziękuję za dotychczasową opiekę nad naszą rodziną. Proszę o dalsze błogosławieństwo dla rodzina Tarnowskich. Srebro dla Korony Matki Bożej Alicja Wyrzykowska, Małgorzata Wyrzykowska, Joanna Mysiurska, Ostrowiec Świętokrzyski. Dar serca na koronę dla Matki Bożej Mieczysława Władyka. Dla Matki Bożej Justyna Like, Mirosław Dechnik. Złota kolia i łańcuszek z białego złota, krzyżykiem na koronę Matce Bożej, perły ze srebra, srebrna kolia, bransoletka na woda, podziękowanie Matce Bożej za opiekę, wszystkie łaski, też opiekę nad całą rodziną, Danuta Maria Nina Jadło, Beata Maria Białoń. Na koronę dla Matki Bożej złoto, Teresa Fryderyk Warszawa, dla Matki Bożej Anna Racibórz. Matce Bożej składam na ofiarę korony złoty naszyjnik, kolczyki z diamentami, prosząc Matkę Bożą o nawrócenie mojego męża na wiarę katolicką. Jako wotum Matce Bożej ofiaruję perły w złocie, kamień, prosząc o głęboką wiarę i świętość dla moich dzieci. Nory, Sary i Zachariasza. Ewa Dorchmi, USA, Altanta, albo próbuję to składać, Atlanta. Dar serca na koronę Matce Bożej, złota obrączka, podziękowanie za cud uratowania życia, duszy i ciała męża, za otrzymane łaski, z prośbą o dalszą opiekę Matki Bożej, wszelkiej pomyślności dla rodziny Sabiny i Jarosława Okrój. Matko Boża, składam Ci tę obrączkę na Twoje korony, aby zadośćuczynić za wszystkie czyny ludzkiej woli. Twoja czcicielka pragnąca pełnić wolę Bożą. Na koronę Matce Bożej srebro, Mieczysława Władyka Oława. Złoto na koronę Teresa i Edward Małachowi Stalowa Wola. Dwie złote obrączki na koronę Matce Bożej Irena Cebelińska Gdańsk. Złoty pierścionek w podziękowaniu Matce Bożej za wszystkie łaski. Krystyna Krawczyk. Złota i srebrna biżuteria oraz krzyżyk w podziękowaniu Matce Bożej za otrzymane łaski. Jadwiga Kozińska. Srebrna i złota biżuteria w podziękowaniu za łaski. Jolanta Kasprzyk. Złota biżuteria wotum i 20 sztuk złotych dukatów na koronę Matki. 20 sztuk. Matki Bożej w podziękowaniu Janina Konopka, Wiedeń. Pierścionek złoty Alicja Lublin. Srebrny łańcuszek Renata Jakubczak, Kalinówka koło Lublina. W podziękowaniu za otrzymane łaski swoją dar dla świętego opiekę Matki Bożej dwa pierścionki Zdzisława Kołtuńska. W podziękowaniu za otrzymane łaski od Ducha Świętego opiekę Matki Bożej Franciszka Szczepaniak. O łaski dar Ducha Świętego dla rodzin Florian i Rulik, Sabina i Emilia. Złoty pierścień podziękowania Matce Bożej za otrzymane łaski Hanna Pietraszuk, Gliwice. Kochana Matko Boża, dziękuję za uratowanie mi życia w wypadku samochodowym, za wybawienie mnie z żołu ciężkiego. Anna Jasek, Kudowa Zdrój. W podziękowaniu za otrzymane łaski z dar Ducha Świętego opiekę Matki Bożej rodziny Justyny Anonim Ofiarodawca. W podziękowaniu Matce Bożej za opiekę srebrna i złota biżuteria Agnieszka Słupska. W podziękowaniu 30 lat małżeństwa Mieczysława Jerzego. O wypełnienie woli Bożej dla rodziny. W podziękowaniu Matce Bożej o ochronę synów. Twoja czcicielka Teresa. Matko Boża, dziękuję za wszystkie łaski, a szczególnie za to, że wskazali miejsce, w którym mam mieszkać. Proszę Cię, pomóż nam sprzedać mieszkanie dobrym ludziom i poprowadź budowę nowego domu. Damian i Ania Wyka z córkami Marysią i Anią. Dobra Mateczko, żadne słowa nie są w stanie wyrazić mojej wdzięczności i miłości. Przyjmij więc ten skromny, tak bliski memu sercu podarunek, twoja czcicielka Żaneta. W podziękowaniu Matce Bożej za uwolnienie się ze związku niesakramentalnego Jolanta. Złoto i srebrna korona dla Matki Bożej Bogusława Kordecka. W podziękowaniu za otrzymane łaski Aniela i Katarzyna Kamińscy, Biała Podlaska. Złota korona, dziękuję Ci, mamusiu, za łaski błogosławieństwa Danuta i Roman Giba, USA, Chicago. Wotum, korale perłowe, srebrne monety na koronę. Matko Boża, w Twoje ręce oddaję moją rodzinę. Dziękuję za łaski i proszę o dalszą opiekę. Rodzina Kaczmarczyk, Chicago. Srebrna korona dla Matki Bożej Alina Dorota Stasiak, Montreal. Złoty pierścień z prośbą o dar potomstwa dla Łukasza i Agnieszki, Krzysztof Zawała. Złota obrączka podziękowania za łaski, jakie otrzymałem. Ronald Ciba. Srebrna biżuteria Aldona Głowala. Wota na koronę z Dywizji Pomorskiej Gdańsk. Zofia i Kazimierz Pelowscy srebro. Annemel ofiara złoto i obrączka. Danuta i Edward Hinc srebro i złoto. Edward i Franciszka Falkowscy srebro i bursztyn. Tomasz Falkowski srebro. Cecylia Pieciuk srebro. Wiktor i Celina srebro. Stanisław Basil srebro. Dariusz Uciechowski srebro. Celia srebro. Wiktor Kępka srebro. Andrzej Bukowski złoto. Mamy na dzień dzisiejszy złożonych wód 211. Teraz pragnę podziękować za złożone ofiary na koronę Matce Bożej.
Są nimi 100 kanadyjskich rodzina Białecki London, Barbara Wojtasik 200 zł, Jolanta Widachowska 300, Roman i Danuta Giba 200 amerykańskich, Anonim ofiarodawca 200 zł, Danuta Stupnikowa i Barbara Kanon 100 dolarów, Wojciech Grażyna Bednarz 200 dolarów, Leszek i Maria Zuch Gdańsk 50 zł, Marianna Szmuryło Gdańsk 50, dwóch anonimowych z Gdańska po 50, Zofia i Kazimierz Pelowscy Gdańsk 200, Waldemar Dębski Niemcy 20 euro, Janina Szkorek Częstochowa 500 zł, Maria Pastuszka Wieliczka 50, Daniel Janowski Reda 100 zł, Katarzyna Migdalska Opoczno 100 zł, Jadwiga Kłupop Kanada 40 kanadyjskich, Genowefa Studzińska Montreal 20 kanadyjskich, Marek Klima 20 kanadyjskich, Barbara Figura 20 kanadyjskich, Jarosław Dudzik Kraków 2000, Teresa Terkildsen Elsberg Dania 100 zł, Jolanta Klejcen Dania 100 zł, Ryszard i Maria Miedziak 400 zł, Mieczysław Pietrzyk Częstochowa 200 zł, Cezary Szudlarek Ostrów Wielkopolski 100 zł, Mirosława i Krzysztof Żurawscy 100 200 zł, Paweł Kłeczek Luszowice 50, Magdalena Firkowska-Ciuk Sosnowiec 100, Edward Walus Rzeszów, Elżbieta Godek Dębica, Józef Sasak Dębica i Anna Stanek Andrychów, wszyscy po 50. Teresa Bartkiewicz Ostrołęka 20, Grażyna Chyryc Tarnów 100 zł, Krystyna Piechota Wiedeń 50 euro, Sabina Wlazły Pruszków 50, Grzegorz Gielota Radziechowy 100 zł, Krystyna Wójcik Rzeszów 50, Jan Kocioł Słupsk 100 zł, Hanna Pietraszczuk Gliwice 200 zł, Klaudiusz Szkudlarek Zagwizdnie 100 zł, Zofia Morgielewicz Kanada 100 kanadyjskich, Genowefa Broszkowska Essen 150 zł, Bogumiła Zań Biłgoraj, Grażyna Rybak Zwoceń, Kamil Adamski Zwoceń, Marcin Stępień Zwoceń po 100 zł, Krzysztof i Aniela Kamińscy Bielsko-Biała 200, Maria Fonfara Kraków 200, Irena Barszczewska Kraków 100, Dariusz Czubała Połom Duży 100, Stanisław Partyka Jastrzębie Zdrój 30, Grażyna Opyrcha Kalwaria Zbrzycka 50, Celina Wierzchanowska Grybów 50, Tadeusz Janczura Wrocław 10, Honorata Ignaś Czudzec 100. Dariusz i Alicja Gałęziewscy Żory 200. Teresa Jakubowska, Białystok 100. Adela Strusak, Brzozówka koło Krakowa 70. Barbara Przewrocka, Ostrołęka 50. Janina Piersa, Ostrołęka 50. Krzysztof Mazurkiewicz, Dortmund, Niemcy 50. Rodzina Kaczmarczyk z USA $1000. Barbara Zaleska, Rozwadów, moi kochani, 100 zł. Nie mam dokładnej specyfikacji, to musi pani Ania policzyć, ale na pewno już przekroczyliśmy 15% albo gdzieś 17% w zbieraniu tych ofiar na koronę Matki Bożej. Będzie jutro pani Ania dokładnie przeliczy wszystko. Ja chcę być na bieżąco z tymi wszystkimi ofiarami, aby utrzymać jaki taki ład technologiczny po tych ofiarach. I chcę podziękować, moi drodzy, tych, co zapisali się w księdze Wielkie Zawieść Dobroci Ducha Świętego. Powstaje Armia Źródła Pokoju Ducha Świętego, Grzenia, 4 czerwca 2017. Zapisanych jest, moi drodzy, 1000, tu pisze 10 osób. Z całego serca Wielki Bóg zapłać. Pani Kosia tu zrobi szlaczek, ja to podpiszę i będziemy później zapisywali z kolejnych różnych akcji, bo będę starał się też do Ducha Świętego uroczyście Was przyjmować. Tyle naszych, moi drodzy, ogłoszeń, moich podziękowań. Z meldunków ze świec, z 10, co wołałem. Niemcy jest wzięta. Rosję to muszę jeszcze panią Anią spytać. Rosja chyba nie jest wzięta. Powołania wzięte, zmarli wzięte, 5 armat wzięte, Ducha Świętego wzięta, za ojczyznę wzięta, zarząd wzięte, nie ma zagrzeszników i jeszcze 40 gromnic grubych procesyjnych, ale tego jaka cena jest, to nie wiem. Za tych, co wzięli świece, Wielki Bóg zapłać i je zamówiłem, będą gdzieś za 2-3 miesiące. Przypominam, nasz producent, dużo młodszy ode mnie, po zawale, 4 godziny był goodbye to gdyby nie technologia, nie żyłby.